Bardzo wiele osób myśli, że czysty dom to dom idealny. Bez smak. Bez śladów. Bez żadnych oznak życia. I właśnie to przekonanie sprawia, że sprzątanie tak bardzo męczy. Bo perfekcja jest wymagająca. Perfekcja domaga się uwagi. Perfekcja nigdy nie mówi wystarczy. A dziś chcę Ci pokazać coś zupełnie innego. Że dom może być czysty, nawet jeśli nie jest idealny. I że to właśnie taka czystość daje poczucie ulgi, spokoju i porządku. Wizualna czystość to nie jest brak każdego śladu. To brak chaosu dla oka. To moment, w którym wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni. Nie widzisz wszystkiego naraz. Nie czujesz, że coś się narzuca. Nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. To właśnie ten efekt sprawia, że w hotelu czujesz się dobrze, nawet jeśli spojrzysz z bliska i zobaczysz, że coś nie jest perfekcyjne. Bo hotel sprząta pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się właśnie na tym. Nie na doczyszczaniu. Nie na detalach, które widać tylko z bliska. Ale na tym, co widzisz od progu. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni. Od blatów, które są puste. Od stołu, na którym nie leżą przypadkowe rzeczy. Od frontów, które są tylko lekko przetarte, ale nie oblepione. Dziś nie zaglądasz w kąty. Nie klękasz. Nie szorujesz. Dziś tylko wygładzasz obraz. Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, żeby był pusty, nie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. To nie są drobne rzeczy. To są rzeczy, które mózg czyta jako porządek. Ludzki mózg bardzo szybko ocenia przestrzeń. Nie analizuje detali. On skanuje całość. I jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, to znaczy, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął. To jest dokładnie ten moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni. On polega na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok.
Ma uspokoić głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne. To nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz. Nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po zakończeniu sprzątania masz poczucie, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku. I o tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy. Czysto, ale lekko, dokładnie tak. Bardzo wiele osób myśli, że czysty dom to dom idealny. Bez smak, śladów, żadnych oznak życia. To przekonanie sprawia, że sprzątanie tak bardzo męczy, bo perfekcja jest wymagająca, domaga się uwagi i nigdy nie mówi wystarczy. Dziś chcę Ci pokazać coś innego, że dom może być czysty, nawet jeśli nie jest idealny. Taka czystość daje poczucie ulgi, spokoju i porządku. Wizualna czystość to nie brak każdego śladu, lecz brak chaosu dla oka. To moment, gdy wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni. Nie widzisz wszystkiego naraz, nie czujesz, że coś się narzuca, nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. To właśnie ten efekt sprawia, że w hotelu czujesz się dobrze, nawet jeśli dostrzeżesz, że coś nie jest perfekcyjne. Hotel sprząta pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się właśnie na tym, co widzisz od progu. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni, od pustych blatów, od stołu, na którym nie leżą przypadkowe rzeczy, od frontów, które są tylko lekko przetarte, ale nie oblepione. Dziś nie zaglądasz w kąty, nie klękasz, nie szorujesz. Dziś tylko wygładzasz obraz. Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, żeby był pusty, nie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. To nie są drobne rzeczy, to są rzeczy, które mózg czyta jako porządek. Ludzki mózg szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali. On skanuje całość i jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, to znaczy, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął.
To jest dokładnie ten moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni, lecz na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie macie zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok i głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne, to nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś, tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po zakończeniu sprzątania masz poczucie, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku i o tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy. Czysto, ale lekko, dokładnie tak. Bardzo wiele osób poszukuje sposobów na utrzymanie czystego domu, myśląc, że idealny dom to ten bez smak, śladów i oznak życia. To przekonanie sprawia, że sprzątanie staje się męczące, ponieważ perfekcja wymaga nieustannej uwagi. Perfekcja nigdy nie mówi i dość. Dziś chcę pokazać Ci coś innego. Dom może być czysty, nawet jeśli nie jest perfekcyjny. Taka czystość przynosi ulgę, spokój i porządek. Wizualna czystość nie polega na całkowitym usunięciu śladów. Chodzi o brak chaosu dla oka. To moment, kiedy wchodzisz do pomieszczenia, a nic cię nie drażni. Nie widzisz wszystkiego naraz, nie czujesz potrzeby ciągłego poprawiania. To właśnie ten efekt sprawia, że w hotelu czujesz się dobrze, nawet jeśli coś nie jest idealne. Hotele sprzątają pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się na tym podejściu. Nie na doczyszczaniu, nie na detalach, które widać tylko z bliska, ale na tym, co widzisz od progu. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni, pustych blatów, stołu bez przypadkowych rzeczy, frontów lekko przetartych, ale nie oblepionych. Nie zaglądasz w kąty, nie klękasz, nie szorujesz. Wygładzasz tylko obraz. Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, by był pusty, nie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. Te rzeczy mózg odbiera jako porządek. Ludzki mózg szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali, lecz skanuje całość. Jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie, dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja.
Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, to znaczy, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął. To jest dokładnie ten moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni. Polega na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok i głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne. To nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po zakończeniu sprzątania masz poczucie, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku oraz o tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy. Czysto, ale lekko, dokładnie tak. Wiele osób uważa, że czysty dom to dom idealny, bez smak, śladów i oznak życia. To przekonanie sprawia, że sprzątanie staje się męczące, ponieważ perfekcja wymaga uwagi i nigdy nie mówi wystarczy. Dziś chcę Ci pokazać coś innego. Dom może być czysty, nawet jeśli nie jest idealny. Taka czystość przynosi ulgę, spokój i porządek. Wizualna czystość nie oznacza braku śladów, ale brak chaosu dla oka. To moment, gdy wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni, nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. W hotelu czujesz się dobrze, bo przestrzeń sprzątana jest pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się na tym, co widzisz od progu, nie na doczyszczaniu czy detalach widocznych, tylko z bliska. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni, od pustych blatów, stołu bez przypadkowych rzeczy, frontów delikatnie przetartych. Nie zaglądasz w kąty, nie klękasz, nie szorujesz. Dziś wygładzasz obraz. Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, by był pusty, nie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. To nie są drobne rzeczy, to są rzeczy, które mózg czyta jako porządek.
Ludzki mózg szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali, lecz skanuje całość. Jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, znaczy to, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął. To jest moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni, ale na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok i głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne, to nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po sprzątaniu czujesz, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku oraz o tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy, czysto, ale lekko, dokładnie tak. Wiele osób uważa, że czysty dom to dom idealny, bez smak, śladów i oznak życia. To przekonanie sprawia, że sprzątanie staje się męczące, ponieważ perfekcja wymaga uwagi i nigdy nie mówi wystarczy. Dziś chcę Ci pokazać coś innego. Dom może być czysty, nawet jeśli nie jest idealny. Taka czystość przynosi ulgę, spokój i porządek. Wizualna czystość nie oznacza braku śladów, ale brak chaosu dla oka. To moment, gdy wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni, nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. W hotelu czujesz się dobrze, bo przestrzeń sprzątana jest pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się na tym, co widzisz od progu, nie na doczyszczaniu czy detalach widocznych, tylko z bliska. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni, od pustych blatów, stołu bez przypadkowych rzeczy, frontów delikatnie przetartych. Nie zaglądasz w kąty, nie klękasz, nie szorujesz. Dziś wygładzasz obraz.
Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, by był pusty, nie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. To nie są drobne rzeczy, to są rzeczy, które mózg czyta jako porządek. Ludzki mózg szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali, lecz skanuje całość. Jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, znaczy to, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął. To jest moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni, ale na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok i głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne, to nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po sprzątaniu czujesz, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku oraz o tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy, czysto, ale lekko, dokładnie tak. Wielu ludzi uważa, że nieskazitelnie czysty dom to dom doskonały. Bez smak, bez śladów, bez jakichkolwiek oznak życia. To właśnie to przekonanie sprawia, że sprzątanie jest tak wyczerpujące. Perfekcja jest wymagająca, domaga się uwagi i nigdy nie mówi dość. Dziś pragnę przedstawić Ci inną perspektywę. Dom może być czysty, nawet jeśli nie jest perfekcyjny. To właśnie taka forma czystości przynosi ulgę, spokój i poczucie porządku. Wizualna czystość nie polega na całkowitym braku śladów, lecz na braku chaosu dla oka. To moment, gdy wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni. Nie widzisz wszystkiego jednocześnie, nie czujesz, że coś na ciebie napiera, nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. To właśnie ten efekt sprawia, że w hotelu czujesz się komfortowo, nawet jeśli z bliska dostrzeżesz pewne niedoskonałości.
Hotel sprząta z myślą o wrażeniu, a nie o kontroli. Dziś skupiamy się właśnie na tym. Nie na pedantycznym doczyszczaniu ani na detalach dostrzegalnych tylko z bliska, lecz na tym, co widzisz od progu. Wizualna czystość rozpoczyna się od dużych, uporządkowanych powierzchni. Od pustych blatów, od stołu, na którym nie ma przypadkowych przedmiotów, od frontów, które są lekko przetarte, ale nie lepkie. Dziś nie zaglądasz w zakamarki, nie klękasz, nie szorujesz, dziś tylko wygładzasz obraz. Jeśli przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Jeśli przecierasz stół, skup się na tym, żeby był wolny od przedmiotów, niekoniecznie idealny. Jeśli przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. Te detale nie są błahe, to elementy, które mózg interpretuje jako porządek. Ludzki mózg bardzo szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali, lecz skanuje całość. Jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę opuścić pomieszczenie i nie wracać do niego myślami, to znaczy, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się zamknął. To jest dokładnie ten moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni, lecz na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię uczynić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok i umysł. Jeśli gdzieś został ślad, który dostrzegasz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś istotne. To nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po zakończeniu sprzątania czujesz, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na zaniedbany. Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku oraz o tym, dlaczego nie walczymy z tym, lecz uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy. Czystość, ale z lekkością dokładnie tak. Bardzo wiele osób czuje, że czysty dom to dom idealny. Bez smak, bez śladów, bez żadnych oznak życia. I to właśnie takie przekonanie sprawia, że sprzątanie staje się wyzwaniem. Perfekcja jest wymagająca, domaga się uwagi i nigdy nie mówi wystarczy.
Dziś chcę Ci pokazać coś zupełnie innego. Dom może być czysty, nawet jeśli nie jest idealny. To właśnie taka czystość daje poczucie ulgi, spokoju i porządku. Czystość wizualna nie polega na braku każdego śladu. To brak chaosu dla oka. To moment, kiedy wchodzisz do pomieszczenia i nic cię nie drażni. Nie widzisz wszystkiego naraz, nie czujesz, że coś się narzuca, nie masz potrzeby jeszcze czegoś poprawić. To ten efekt sprawia, że w hotelu czujesz się dobrze, nawet jeśli z bliska coś nie jest perfekcyjne. Bo hotel sprząta pod kątem wrażenia, a nie kontroli. Dziś skupiamy się na tym. Nie na doczyszczaniu, nie na detalach widocznych tylko z bliska, ale na tym, co widać od progu. Wizualna czystość zaczyna się od dużych, spokojnych powierzchni, od pustych blatów, od stołu, na którym nie leżą przypadkowe rzeczy, od frontów lekko przetartych, ale nie oblepionych. Dziś nie zaglądasz w kąty, nie klękasz, nie szorujesz. Wygładzasz obraz. Gdy przecierasz blat, zrób to spokojnie, jednym ruchem. Gdy przecierasz stół, skup się na tym, żeby był pusty, nie idealny. Gdy przecierasz fronty, wystarczy, że zniknie wrażenie lepkości i chaosu. To nie są drobne rzeczy, to są rzeczy, które mózg czyta jako porządek. Ludzki mózg szybko ocenia przestrzeń, nie analizuje detali. Skanuje całość i jeśli całość jest spokojna, uznaje, że jest bezpiecznie. Dlatego wizualna czystość daje ulgę szybciej niż perfekcja. Zauważ dziś coś ważnego. Jeśli po sprzątaniu masz ochotę wyjść z pomieszczenia i nie wracać do niego myślami, to znaczy, że zrobiłaś wystarczająco dużo. Jeśli nie czujesz potrzeby jeszcze tylko tego jednego miejsca, to znaczy, że obraz się domknął. To jest dokładnie ten moment, do którego dążymy. Efekt hotelowy nie polega na tym, że wszystko lśni, lecz na tym, że przestrzeń nie domaga się twojej energii. Dziś sprzątanie ma cię zostawić spokojniejszą, a nie bardziej czujną. Ma uspokoić wzrok, ma uspokoić głowę. Jeśli gdzieś został ślad, który widzisz tylko ty i tylko z bliska, zostaw go. To nie jest dziś ważne. To nie jest element wizualnej czystości. W tym systemie uczysz się wybierać. Nie wszystko naraz, nie wszystko dziś. Tylko to, co robi różnicę. Dziś tą różnicą jest lekkość. Jeśli po zakończeniu sprzątania masz poczucie, że w domu jest jaśniej, spokojniej i ciszej, to znaczy, że zrobiłaś dokładnie to, co trzeba. Jutro zajmiemy się miejscem, które najbardziej wpływa na to, czy dom szybko znowu wygląda na brudny.
Porozmawiamy o podłodze, wejściu i piasku. O tym, dlaczego z tym nie walczymy, tylko uczymy się to obsługiwać. Na dziś to wystarczy. Czysto, ale lekko, dokładnie tak.